Mamy kolejny głos, proszę bardzo, zgłosiła się Agnieszka. Kilka zdań prosimy.
Okay. Witam Państwa serdecznie. Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, doktor nauk społecznych, terapeuta holistyczny, doradca życiowy. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i że Państwo tutaj są, bo to jest bardzo ważne. Tak jak mówimy, żyjemy w ciekawych czasach. No, ja się też specjalizuję w niwelacji stresu, depresji i regulacji energetycznej. I to wszystko właśnie, tak jak mówimy, teraz się dzieje. Co jest ważne, też zgłasza się do mnie dużo osób, które oglądają. Po oglądaniu niewłaściwych tak zwanych materiałów, no właśnie, co jest właściwym materiałem, niewłaściwym. Wiecie, że w tym momencie oprócz tych naszych wspaniałych telewizji alternatywnych, tutaj NTV, TV Wiktoria, TV Zdrojowa i wielu innych, które macie szansę oglądać, jesteśmy zasypywani różnego rodzaju filmikami, które wywołują stres. Cały czas mamy kwestię apokalipsy, mamy tak zwane wizje jasnowidzów. To jest po prostu odczytywanie tego, co jest tak jakby na przestrzeni, co jest planem na przestrzeni. Ale my możemy ten plan rozwalić. Mówimy rozwalić. Tak właśnie tutaj pani koleżanka powiedziała, że energia podąża za uwagą. No właśnie. Nie dotujmy naszą energią tych negatywnych filmików, które oglądamy, o tych apokalipsach, o tym wszystkim. Po prostu nie zauważajmy tego. Łatwo się mówi, tak? Ale po prostu cieszmy się tym słońcem, tak jak jesteśmy tutaj, te promienie. Druga kwestia, myślmy. Ja wiem, że już tu dużo zostało powiedziane, dlatego nie chcę powielać pewnych kwestii, ale słuchajcie, drodzy Państwo, rozmawiajcie ze swoimi znajomymi z domu, spoza domu, z całego świata. Ja mam okazję właśnie taką, że już od początku tej pandemii, tak, rozmawiam i faktycznie, tak jak tu pani mówiła, to co się dzieje, przechodzi ludzkie pojęcie. I najważniejsze są te informacje bezpośrednio od ludzi, konkretnych ludzi. A co wy jeszcze możecie zrobić na dzień dzisiejszy? Cieszcie się towarzystwem drugiego człowieka. Jeżeli macie możliwość, idźcie na masaż. <laughs> Po prostu, żebyście czuli się dobrze i żeby jak najwięcej tej pozytywnej energii było i wam towarzyszyło. Żeby to światło, bo tak możemy powiedzieć, po prostu rozświetliło tą ciemność. Nie poddawajcie się i idźcie tylko do przodu. I tak jak mówię, to moje hasło, jeżeli się przewrócisz, nie wstawaj z pustymi rękami. Teraz już macie jasność, wiecie, co się dzieje. Jest coraz więcej konkretnych informacji, badań. Korzystajcie z tego, mówcie o tym znajomym, żebyście byli zdrowi i szczęśliwi. Dziękuję.